A skoro cykl Biblia, to kolejna z ksiąg jeszcze Starego Testamentu, bo to szósta audycja w cyklu i piąta księga, bo pierwsze to było wprowadzenie ogólne do Biblii. Księga Powtórzonego Prawa, a więc zamykamy pięcioksiąg dzisiaj. No, może nam się uda. Gość w studiu, jak zawsze, siostra Judyta Pudełko ze Zgromadzenia Uczennic Boskiego Mistrza, doktor teologii biblijnej. Witam siostrę, szczęść Boże, dobry wieczór.
Witam, witam serdecznie, szczęść Boże.
No właśnie, zamykamy ten pięcioksiąg. Co to oznacza?
To oznacza, że trzeba zrobić wielkie podsumowanie i takim wielkim podsumowaniem będzie właśnie ta piąta księga, ale uwaga, z jednej strony ta księga nam zamyka pięcioksiąg, ale z drugiej strony ona też jest taką księgą przejściową, o czym będę też mówić w kolejnych audycjach, jak nam Bóg pozwoli, a mianowicie będzie takim też duchowym wstępem do kolejnych następnych ksiąg, które już objawią nam wypełnienie obietnicy ziemi obiecanej, którą Bóg dał nie tylko patriarchom, ale później właśnie Izraelowi przez Mojżesza. A zatem księga, która jest właśnie taką księgą graniczną, zamykającą pięcioksiąg, ale jednocześnie też otwierającą to, co potem nazwiemy sobie deuteronomistycznym dziełem historycznym. Na razie nie będę wyjaśniać tego terminu, ale już miejmy w pamięci, że jest to księga bardzo, bardzo szczególna.
Czyli taki zwornik, można powiedzieć.
Taki zwornik, tak, dokładnie. Więc może nas zastanawiać właśnie ta nazwa, Księga Powtórzonego Prawa, tak to brzmi w języku polskim. My już też wiemy z wcześniejszych naszych spotkań, że nazwy hebrajskie tutaj się różnią od tych, które my spotykamy w naszym przekładzie polskim. Te nazwy nasze polskie bazują bardziej na terminologii Septuaginty, wersji greckiej, później Wulgaty. Natomiast w oryginale hebrajskim te księgi w pięcioksięgu, one mają tytuł związany z pierwszymi słowami, od których się księga zaczyna. A zatem nazwa hebrajska tej księgi to Devarim. Devarim, tak do słowa.
A co to oznacza?
Księga się zaczyna Had-Devarim Ha'elle, czyli te słowa, czy tymi słowami przemawiał Mojżesz do całego Izraela za Jordanem na pustyni. Więc te słowa.
To pierwsza z jego mów, tak, zawartych w tej księdze.
Tak, wprowadzenie przynajmniej do pierwszej z mów Mojżesza. Natomiast w Septuagincie mamy nazwę Deuteronomium. Jest to taki zlepek dwóch greckich słów, deuteros, drugi, oraz nomos, prawo. Więc dosłownie ten tytuł brzmi drugie prawo.